Siema, witamy na Trec T V. Pierwsza osoba, jaką dzisiaj dorwaliśmy na tegorocznych debiutach, najwyższy kulturysta w Polsce, może się przedstawić.
Mariusz Tomczuk, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów całe, sto siedemdziesiąt pięć wzrostu. I zobaczcie, jaki gość jest mały.
Tak.
Yy, niby jeden z większych, a zobaczcie, jaki kur... mały.
No i czar prysł właśnie.
Ojej! Dobra, schodzę.
W tym momencie czar prysł. Mariusz, może powiesz, jak oceniasz targi tegoroczne tutaj?
Yy, oprócz tego, że nogi wchodzą w dupę, to jest zajebiście. Nie, dużo ludzi, fajnie, ja lubię tę atmosferę, naprawdę. E, podoba mi się to, zawsze jestem najarany i zmotywowany jeszcze mocniej do pracy. Pomimo tego, że wczoraj mnie nogi bolały po całym dniu, który tutaj spędziłem, to jeszcze poszedłem na trening.
I to jest motywacja. Powiedz mi, jak oceniasz y, poziom zawodów? Oglądałeś w ogóle jakieś kategorie, czy nie za bardzo?
Wiesz co, wczoraj widziałem tylko klasyka, bo startował Tomka Słodkiewicza zawodnik, to no chłopaki dobrze wyglądali, ale to są debiuty, no wiadomo. E, nie ma co się też spodziewać po chłopakach, że będą przygotowani fest, że będą z formami takimi jak już no, na Mistrzostwach Polski e, walczy się o medale, ale no było kilka perełek, na pewno coś tam w ciągu kilku lat na pewno z nich będzie.
A powiedz mi, kiedy z ciebie w końcu coś będzie na tej scenie z powrotem? Kiedy ty będziesz z powrotem na scenie?
No to wiesz, nie tak dawno byłem, ale na razie, <laughs> na razie pauzuję sobie trochę. Na pewno dwa tysiące siedemnasty, tak jak mówiłem, poświęcam sobie na budowę masy mięśniowej. Teraz krótka redukcja, chcę trochę przyciąć, żeby dobrze wyglądać i podbić tą, podbić tą fazę, po, wiadomo jak jest, po redukcji masa lepiej idzie. No i dlatego na razie ten rok pauzuję, a dwa tysiące osiemnasty zobaczymy. Może, może jesień.
To ja ci życzę sukcesu w dwa tysiące osiemnastym i żeby ta masa czysta, poredukcyjna szła przez cały ten rok.
<laughs> Dokładnie, dzięki bardzo.
Dzięki.